Rozpatrzenie wniosku o odwołanie starosty bialskiego i przeprowadzenie głosowania nad tym wnioskiem. Podpunkt A. Odczytanie wniosku grupy radnych o odwołanie starosty bialskiego z dnia dwudziestego dziewiątego drugiego dwa tysiące szesnastego roku. I tutaj bardzo proszę, e, jednego z wnioskodawców o odczytanie tego wniosku.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, Biała Podlaska dnia dwudziestego dziewiątego lutego dwa tysiące szesnastego roku, Rada Powiatu w Białej Podlaskiej. Wniosek o odwołanie starosty bialskiego. Stosownie do treści artykułu trzydzieści jeden ustęp jeden i dwa ustawy z dnia piątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku o samorządzie powiatowym wnioskujemy o odwołanie pana Tadeusza Łazowskiego ze stanowiska starosty bialskiego z innej przyczyny niż, niż nieudzielenie absolutorium, które będzie równoznaczne z odwołaniem całego zarządu powiatu. Uzasadnienie. Pan Tadeusz Łazowski pełni funkcję starosty bialskiego od chwili utworzenia na podstawie wyżej powołanej ustawy samorządu powiatowego z przerwą w pierwszej kadencji Rady Powiatu. W całym tym okresie samorząd powiatu funkcjonował prawidłowo i skutecznie realizował swoje ustawowe zadania. Jednakże w ocenie wnioskodawców współczesne wyzwania i uwar-, i uwarunkowania rozwoju jednostek samorządu terytorialnego w kontekście pozyskiwania środków europejskich i z budżetu państwa wymagają nowego podejścia opartego o wszechstronne doświadczenie oraz elastyczność w pozyskiwaniu partnerów kreujących cele i wspierających aspiracje wspólnoty samorządowej powiatu bialskiego. Należy wyrazić przekonanie, że zdolność do innowacyjnego odpowiadania na potrzeby i problemy samorządu jest po stronie aktualnego piastuna stanowiska starosty bialskiego ograniczona, dlatego postuluje się podjęcie wnioskowanej w petitum zmiany personalnej. Dodatkowo warto wskazać, iż w ostatnim czasie pan Tadeusz Łazowski objął funkcję zarządu prezesa Zarządu Powiatowego P S L w Białej Podlaskiej, co stanowi dla niego nowe istotne wyzwanie ograniczające możliwości w pełni, w pełni efektywnego wykonywania obowiązków przewodniczącego Zarządu Powiatu Bialskiego. Limituje to także jego możliwości otwierania się na silniejszą współpracę z innymi środowiskami społecznymi i politycznymi, których partycypacja w zarządzaniu środkami publicznymi może zwiększyć skuteczność wykonywania zadań naszego samorządu. Powyższe względy uzasadniają przedstawienie Radzie Powiatu niniejszego wniosku. Podpisano Marek Sulima, Mariusz Kostka, Mariusz Filipiuk, Paweł Litwiniuk, Arkadiusz Misztal, Mariusz Kiczyński. Dziękuję.
Bardzo dziękuję panu radnemu. Zamykam podpunkt A, otwieram podpunkt B. Wystąpienie starosty bialskiego.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, nie zgadzam się z tymi zarzutami. Nasza wspólna praca potwierdza co innego. Odpowiedź otrzymaliście Państwo, wszyscy radni, i jest ona powszechnie znana.
I chciałbym na tym zakończyć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu staroście. Zamykam podpunkt B. Otwieram podpunkt C. Przedstawienie opinii Komisji Rewizyjnej z dnia piętnastego marca dwa tysiące szesnastego roku o wniosku o odwołanie starosty bialskiego.
Komisja Rewizyjna Rady Powiatu w Białej Podlaskiej w składzie radny Tomasz Andrzejuk, członek komisji, radny Elżbieta Iwaniuk, wiceprzewodniczący komisji, radny Arkadiusz Misztal, wiceprzewodniczący komisji, radny Marian Tomkowicz, przewodniczący komisji, radny Marek Gościński, sekretarz komisji. Działając na podstawie artykułu trzydzieści jeden ustęp dwa ustawy z dnia piątego czerwca dziewięćdziesiątego ósmego o samorządzie powiatowym, opiniuje pozytywnie wniosek grupy sześciu radnych złożony dwudziestego dziewiątego lutego dwa tysiące szesnastego roku o odwołanie starosty bialskiego. Uzasadnienie. Istota zarzutów zgłoszonych przez grupę radnych polega przede wszystkim na utracie zdolności starosty bialskiego do innowacyjnego odpowiadania na potrzeby i problemy samorządu po objęciu funkcji prezesa P S L w Białej Podlaskiej, co zdaniem wnioskodawców ogranicza możliwości efektywnego wykonywania obowiązków przewodniczącego zarządu powiatu i ma wpływ na osłabienie współpracy z innymi środowiskami społecznymi i politycznymi. Wskazane we wniosku zarzuty, zdaniem ich autorów, zmniejszają skuteczność wykonywania zadań przez powiat, w którym przewodniczącym organu wykonawczego jest starosta Tadeusz Łazowski. Innowacyjność w działaniach samorządu terytorialnego komisja odczytuje jako zdolność poszukiwania, kreowania nowych rozwiązań w procesie realizacji zadań zaspokajających zbiorowe potrzeby członków powiatowej wspólnoty samorządowej. Istotnym zarzutem podniesionym we wniosku o odwołanie pana starosty jest ten mówiący o braku otwarcia na inne środowiska polityczne i społeczne, których partycypacja w zarządzaniu sprawami publicznymi może zwiększyć skuteczność wykonywania zadań powiatu. Komisja podziela stanowisko wnioskodawców, że w powiecie bialskim doszło do zamknięcia się starosty na innowacyjne formy działania i współpracy z wieloma grupami społecznymi i politycznymi. Został zbudowany hermetyczny system, na którego czele stoi pan starosta Łazowski. Powyższe uzasadnia pozytywne zaopiniowanie wniosku o odwołanie starosty przez Komisję Rewizyjną. Przegłosowano większością głosów. Dziękuję.
Dziękuję panu przewodniczącemu. Zamykam podpunkt C. Otwieram podpunkt D. Dyskusja w sprawie wniosku o odwołanie starosty bialskiego. Bardzo proszę, kto z państwa radnych chciałby zabrać głos w tym punkcie.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, ja idąc do kampanii wyborczej W gminie Biała Podlaska i Leśna Podlaska, to zawsze mówiłem o lokalnym patriotyzmie. Mówiłem, moja gmina, mój powiat, moje województwo. Dowodem na to są przy każdych wyborach nasi koledzy, którzy startują do również wyższych urzędów plakaty. W tej chwili, słysząc po świętach wielkanocnych, mam nadzieję, że wszystkim to jajko wielkanocne smakowało i przeszło, chociaż mi nie bardzo to służyło, bo cały czas myślałem, jak można postąpić w ten sposób, że grupa się podpisuje, nie informując w klubie innych radnych, pod od-, zarzutem odwołania człowieka, który tworzył podwaliny, podwaliny samorządu sprzed dwudziestu pięciu lat. Uważam, że takie sprawy można było załatwić we własnym gronie, nie wychodząc na zewnątrz i nie robiąc z tego powodu jakiejś przykrej atmosfery. Chciałem zaapelować tutaj do wszystkich koleżanek i kolegów radnych o sumieniu i podczas głosowania i wyboru najlepszej opcji.
Dziękuję panu radnemu. Czy ktoś z państwa radnych chciałby zabrać głos w tym punkcie jeszcze? Nie widzę. Zamykam wobec podpunkt D. Otwieram podpunkt E. Wybór komisji skrutacyjnej do przeprowadzenia głosowania nad wnioskiem o odwołanie starosty bialskiego.
Komisja skrutacyjna w składzie Łukasz Jaszczuk przewodniczący, Paweł Litwiniuk członek, Elżbieta Iwaniuk członek. Zasady głosowania są proste. Mamy pytanie, czy jesteś za odwołaniem Tadeusza Łazowskiego ze stanowiska starosty bialskiego. Mamy odpowiedzi tak, nie lub wstrzymuję się od głosowania. Głosem ważnym jest postawienie tylko i wyłącznie jednego krzyżyka w danej kratce. Komisja skrutacyjna stwierdziła, że będziemy wywoływać po kolei alfabetycznie osoby do głosowania, wydawać kartę do głosowania, po czym każda osoba potwierdzi odbiór karty do głosowania.
Protokół w sprawie głosowania, w sprawie odwołania starosty bialskiego Tadeusza Łazowskiego w dniu trzydziestego marca dwa tysiące szesnastego roku. Powołana przez Radę Powiatu w Białej Podlaskiej Komisja Skrutacyjna ukonstytuowała się w następującym składzie: Łukasz Jaszczuk, przewodniczący, Elżbieta Iwaniuk, sekretarz, Paweł Litwiniuk, członek. Na podstawie listy obecności komisja stwierdziła, że z dwudziestu trzech radnych obecnych jest dwudziestu dwóch radnych, co stanowi niezbędne kworum do oddawania, do dokonania odwołania. Za odwołaniem starosty Tadeusza Łazowskiego głosowało za piętnaście głosów, przeciwko pięć, wstrzymało się zero, głosów nieważnych dwa. Komisja skrutacyjna stwierdza, że zgodnie z artykułem trzydziestym pierwszym ustęp jeden ustawy z dnia piątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku o samorządzie powiatowym w głosowaniu tajnym Tadeusz Łazowski został odwołany ze stanowiska funkcji starosty bialskiego. Na tym protokół zakończono.
Chciałem po stwierdzeniu już tej uchwały z tego miejsca skierować e, słowa podziękowania do kolegi Tadeusza za dotychczasową pracę na rzecz naszego powiatu. E, Myślę, kolego Tadeuszu, że bez wątpienia miejsce w samorządzie dla Ciebie na pewno się znajdzie. Jesteś doświadczonym samorządowcem, być może w ostatnim czasie nasze kierunki działań były rozbieżne. Ale chciałem z tego miejsca raz jeszcze serdecznie Ci podziękować i pogratulować, aby wszystko w życiu zawodowym i prywatnym układało się jak najlepiej. Mam też obowiązek przekazania Ci tej uchwały, którą podjęła Rada, co też w tym momencie czynię. Dziękuję bardzo.
Chciałbym przede wszystkim podziękować tym, którzy oddali na mnie głos. To dla mnie bardzo ważny moment w moim życiu. Samorząd był ważną częścią, gdzie rozpoczynałem wraz z odrodzonym samorządem od początku służbę publiczną dla mieszkańców gminy, województwa i powiatu. Spotkałem wspaniałych ludzi, łączyły nas wspólne cele, liczne inicjatywy, projekty. Myślę, że efekty są widoczne.
Okoliczności, z którymi, w których się z Państwem żegnam, są dla mnie bardzo smutne, ale widocznie takie jest życie. Zawsze byłem osobą, która mówiła to, co czuła. Zawsze byłem nacechowany na dobro drugiego człowieka i naszych mieszkańców. Tak jak wspomniałem, spotkałem na swojej drodze wspaniałych ludzi. Nasze województwo bialsko-podlaskie wcześniej, później powiat bialski, nasze samorządy. To wielkie zmiany i wielka praca. Dzisiaj za tą wspólną pracę chciałbym serdecznie podziękować i życzyć Państwu dalszych sukcesów.